Kolejną nowością 2010 wersji Revit Architecture jest uproszczone parametryzowanie obiektów. Jak ono wygląda? Przyjrzyjmy się. Stwórzmy najprostszą bryłę możliwą, czyli standardowe wyciągnięcie. Narysuję sobie prostokąt. W momencie, kiedy kliknę narzędzie Utwórz formę, powstaje mi taki oto prostopadłościan. Jeżeli zaznaczę sobie jedną z płaszczyzn, mogę w bardzo prosty sposób ustawić parametr. Niech nazywa się on A, określający długość podstawy naszego prostopadłościanu. Zaznaczmy kolejną płaszczyznę i kolejny wymiar również możemy w bardzo prosty sposób sparametryzować, nazywając go B. Będzie to szerokość podstawy naszego prostopadłościanu. Jeżeli ja w liście parametrów powiem, że parametr B ma być parametrem A mniejszym o 5000, proszę zwrócić uwagę, co się dzieje z naszą bryłą. Jeżeli ja przesuwam jedną krawędź, za tą krawędzią podąża krawędź kolejna. Czyli tak naprawdę sparametryzowałem ze sobą dwa wymiary podstawy mojego prostopadłościanu. Mógłbym oczywiście to samo zrobić z wysokością. Jest na to narzędzie, które w bardzo prosty sposób pozwala nam nakładać wiązania parametryczne, szczególnie przydatne przy projektowaniu różnych form na etapie koncepcyjnym. Możemy powiązać, pozakładać pewne zależności wysokości budynku od jego szerokości i tak dalej. Mogą oczywiście to być wiązania i zależności dużo bardziej skomplikowane. Ja tu pokazałem w miarę prosty przykład, żeby pokazać, jak działa mechanizm, który jest naprawdę dziecinnie prosty i nie wymaga tworzenia żadnych skomplikowanych funkcji czy też działań.